Witam w kolejnym odcinku Opowieści Dziwnej Treści. Zanim zaczniemy odcinek, muszę powiedzieć, czemu nie było w tamtym tygodniu odcinka. Otóż i musiałem go postrzelić, więc mam jego klony, ale że umarł. To minuta ciszy. 20 sekund to prawie minuta. Więc przejdźmy do odcinka na temat nowego bohatera o imieniu Żuber-man. Żuber-man. Does whatever the Żubr can. Dobrze. Więc jestem zwykłym chłopakiem z województwa lubelskiego i pracuję w lesie. Może to dziwnie brzmi, ale tak, karmię zwierzęta. Na przykład żubry. Więc pewnego dnia poszedłem nakarmić żubry. I podczas karmienia jeden mnie ugryzł. A, zapomniałem też wspomnieć, że ten las był tuż obok elektrowni atomowej. Ale no cóż, żubr ugryzł. Wróciłem do domu i odkryłem to, że rogi mi zaczynają rosnąć. Ale cóż, normalne. Jak to mówią, czas leczy rany, więc poszedłem spać. Obudziłem się z większymi rogami, jeszcze i jeszcze bardziej owłosiony niż zazwyczaj. Więc postanowiłem wyjść z domu do lekarza, ponieważ to nie jest normalne. Ale podczas tego, kiedy szedłem miastem, zauważyłem, jak ktoś okrada jakąś kobietę z torebki. Ale pomyślałem sobie, to nie mój problem. I poszedłem. Ale idąc dalej, zauważyłem, że ktoś kradnie cebulę z miejsca sprzedającego cebulę, czyli sklepu spożywczego. Na to już nie mogłem pozwolić, więc wszedłem do sklepu i zaszarżowałem na złoczyńcę, a z moimi nowymi rogami. I dostałem darmowe piwko żubra. Ach, los jest pięknym losem, który jest losem. To nie robi sensu, ale Później, wracając do domu, znalazłem mojego martwego dziadka, ale widziałem też pewną osobę. Tego gościa, który kradł torebkę i chyba go zabił. O nie, na to już nie mogłem pozwolić. Więc podszedłem do niego i go kopnąłem. Zdechł. Ponieważ, jak wszyscy wiedzą, jak kopniesz człowieka, to może umrzeć. Chyba że nie umrze, to wtedy nie umrze. Ale może umrzeć. Więc poszedłem do mojej cioci i ta, z tego powodu, że była ślepa, nie zauważyła mojej zmiany na ciele. Ale później zadzwoniła do mnie dziewczyna i zapytała się, czy możemy się spotkać. A ja powiedziałem, że dobra, tylko najpierw muszę coś zrobić. I tak zacząłem szukać czegoś, żeby ukryć moje rogi i futro. Ale nie chciało wyjść, więc poszedłem z rogami. A ta głupia tego nie zauważyła. Myślała, że to opaska z rogami, ale nie. Więc no, ale wtedy pomyślałem sobie, że jeśli zyskałem jakieś super moce jak żubr, to powinienem sobie zrobić super kostium i zostać super bohaterem i nazwać się Żuber-man. Więc wróciłem do domu i zacząłem projektować. Udało mi się stworzyć coś podstawowego i wtedy wyszedłem potrenować. No, jakieś wysypisko, których jest tu pełno. Więc po chwili treningu zauważyłem, że złoczyńca zbliża się w moją stronę. I był to ciąg dalszy nastąpi. Ciąg dalszy nastąpi. Nie, kurwa.